Warszawa od paru tygodni wolna, swobodny jest Kraków też. We Wilnie trwa nadal okrutna wojna i Lwów musi bronić się. Oddziałom straceńców, choć broni mało, utrzymać mus choru strat. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Porucznik Abraham w swych trzech plutonach przedziwnych żołnierzy ma. Studenty, batiary i średnia szkoła do walki się szturmem pcha. Tę górę Golgotą tu lwowską zwano od niepamiętnych już lat. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Z gimnazjum też Antoś był Petrykiewicz. Chciał walczyć o polski Lwów. A Roman Abraham gorąco wierzył w sens czynów, nie pustych słów. Na wieżę ratusza wbiegł z polską flagą i sam ją wciągnął na maszt. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Lecz strzelcy Siczowi nie odstąpili przez wiele kolejnych dni. A nasi się semper fidelis bili o wolność jak orły, jak lwy. I już orlętami Ich nazywano, legenda niech wiecznie trwa. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Gdy odsiecz nadeszła wraz z polską armią, krew nie przestała się lać. Wśród orląt poległych był także Antoś. Wraz z nim ojciec, siostra i brat. Pośmiertnie Virtuti krzyż mu nadano. Mimo 13 lat. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Żal. Rodzina była zawsze wartością wysoko cenioną w wielowiekowej tradycji. We wspólnocie rodzinnej człowiek uczy się wzorów społecznego postępowania. Przyswaja sobie wartości moralne, postawę wobec innych ludzi, wobec cierpienia oraz śmierci. Prawdziwe, autentycznie szczęśliwe życie to życie w miłości i dla miłości. Dla tej miłości, która jest najgłębszą postawą i najważniejszym zadaniem budowania relacji miłości we wspólnocie małżeńskiej, a także w innych wspólnotach miłości, jaką jest naród, społeczeństwo, cała ludzka rodzina. Warunkiem niezbędnym do rozwoju rodziny, poszanowania jej podstawowych praw jest nieustanna troska o pokój. Karol Wojtyła napisał: miłość mi wszystko wyjaśniła, miłość mi wszystko rozwiązała, dlatego uwielbiam tę miłość, gdziekolwiek by przebywała.
Heroizm, pisze z kolei Cyprian Kamil Norwid, nie jest w samych bitwach, ale na wszystkich polach życia i nieustannie. Owszem, bitwy dlatego tylko bywają, iż heroizm nie bywa pierwej na polach życia praktykowany. I znowu wracamy do rodzinnego domu. Usłyszymy za chwilę mój dom. Te słowa mówią wszystko. Mój dom. O niego tylko dbam. Mój dom, rodzina, czyli przystań. Mój dom. Najdroższe to, co mam. Drodzy rodacy, drodzy Polacy, Polacy rozsiani po całym świecie, prośmy Boga, aby nasza ojczyzna była nam zawsze domem wymarzonym i bezpiecznym, a w nim tylko małżeńska i rodzinna miłość mogą budować prawdziwą cywilizację miłości i przyszłość świata. W takich rodzinach kształtowali się i kształtują bohaterowie naszych czasów, naszej ojczyzny. Dziękujemy więc Bogu za te wspaniałe dary, jakimi są małżeństwo i rodzina.